Dzień dobry, moi mili. Tak sobie wyszedłem na spacerek, deszcz przestał padać. Pogoda jest jaka jest, ale idzie wiosna, więc może nie będzie jakoś strasznie źle. Nie ma dookoła nikogo. Pomyślałem, że porozmawiamy trochę o życiu. Wiecie co, powiem szczerze, że jakoś nie mam weny twórczej, żeby nagrywać jakichkolwiek materiałów na temat triatlonu. Pomimo tego, że, że dużo rzeczy robimy dosyć ciekawych. Zacząłem współpracować z, z bardzo ciekawym gościem, no nie mogę niestety powiedzieć z kim, z tego względu, że trzeba było jakieś dokumenty podpisać na temat tego, co on uruchamia, jakie treningi. Jest dużo, dużo ostatnio się też nauczyłem. Próbuję do tego podejść tak bardziej metodycznie, ale wiecie co? Chyba nie czas na to. Tak mi się wydaje. Chociaż ostatnio ktoś mi napisał na YouTubie, że nie powinienem wypowiadać się na temat tego, co dzieje się w Polsce, z tego względu, że nie mieszkam w Polsce. Jeżeli chcę się wypowiadać na temat tego, co się dzieje w Polsce, muszę przyjechać do Polski. To wiecie co? Ja już, kurwa, budowałem polski kapitalizm e, kiedyś. Próbowałem przez długi czas. Przez długi czas miałem tak, że nie, nie chciałem wyjeżdżać. I, i nawet ludzie się mnie pytali, dlaczego siedzę w Polsce, bo miałem możliwości wyjazdu ze względu na swoją pracę. E, jeszcze zanim weszliśmy do, do Unii Europejskiej, zanim te granice się otworzyły, miałem takie możliwości i nigdy nie myślałem o tym z tego względu, że zawsze mówiłem, że w Polsce mi dobrze. Że w Polsce mi dobrze i, i ja tu będę siedział, bo mi jest dobrze. Bo, bo, bo nie ma sensu, bo po co mam wyjeżdżać gdziekolwiek indziej, przecież tutaj mam pracę, mam, mam, mam dom, mam rodzinę, jest super, mam przyjaciół. No ale, ale później wyjechałem, najpierw wyjechałem do Warszawy i tak zauważyłem, że no nie wszystko to, co miało, miało mi, było mi dobrze w Krakowie, to tak naprawdę było dobrze, że to bardziej jednak trochę chyba taki kurwa syndrom sztokholmski mi się włączył w niektórych przypadkach. Wyjechałem później do Warszawy, później z Warszawy wyjechałem do Londynu i, i, i jak byłem w Londynie, to zobaczyłem, że można żyć zupełnie inaczej. Wiecie, to nie chodzi nawet o to, o, o, yy, o pieniądze, bo to oczywiście zarabia się troszeczkę inaczej, ale to naprawdę nie o to chodzi. Jak, jak przyjeżdżałem do Nowej Zelandii, to zacząłem zarabiać mniej niż zarabiałem w Londynie wcześniej. Dlatego yy, to nie, nie zawsze można wszystko robić tylko ze względu na kasę, wiecie? I a, muszę powiedzieć, że ta perspektywa to jest, dotyczy bardziej tego, jak zachowują się ludzie, jak zachowuje się władza, jak, jak, jak jest państwo skonstruowane tak naprawdę. Bo, bo to nam daje jakieś albo poczucie bezpieczeństwa, albo jakąś gwarancję, że rzeczywiście to, co robimy, ma jakiś sens. I no, dla mnie bardzo dużym zdziwieniem było to, jak działają umowy o pracę. Z tego względu, że ja, no, ja nigdy nie miałem pe- takiej pełnej. Zawsze <laughs> od mojej pierwszej pracy. Pamiętam, że dostałem pierwszą ofertę pracy i umówiliśmy się na... To był rok dwa tysiące Pierwszy może? Gdzieś jakoś tak. Umówiliśmy się, dostałem tysiąc czterysta złotych e, wypłaty. I pamiętam jak do dzisiaj, że <laughs> miałem umowę na pół etatu, na, e, na minimalną krajową na pół etatu, a reszta była robiona na umowę o dzieło, bo oczywiście od, od samego początku nigdy nie było, nie miałem umowy pełnej. O, kogoś kopnął e, pastuch. Ostatnio się śmiałem, jak nagrywałem poprzedni materiał i go później składałem, że posiadanie psów to jest tak, jakby mieć Tureta, taki zespół Tureta, bo e, idzie się i rozmawiam z wami i jest nagle Luna! E, i za chwilę nie idź tam. I tak mówię i tylko takie tiki mi się włączają nerwowe, bo trzeba na te psy e, spoglądać. O czym to ja mówiłem? O umowach o pracę. No właśnie. E, I przyjechałem do Anglii i dostałem umowę o pracę. I, i nagle się zwi- zaczęło wiązać z jakimiś zarówno obowiązkami, ale zaczęło się to wiązać z, z pozytywnymi jakimiś aspektami, dlatego że nagle się okazało, że jest jakieś bezpieczeństwo i stabilizacja. Że nie ma czegoś takiego, że coś się stanie i nagle mnie wypierdzielą. Z tego względu, że jeżeli ktoś jest na umowie o pracę, to można go zwolnić tylko w dwóch przypadkach. Albo jeżeli coś zaniedbał, albo jeżeli likwidujemy etat. Z innego powodu nie ma. Nie można po prostu kogoś zwolnić. Można zlikwidować etat, ale jak się likwiduje etat, trzeba mu dać odprawę. To już nie jest hop siup. Nagle się okazało, że się odkładają jakieś pieniądze emerytalne, które co prawda nie wykorzystałem, bo byłem tylko w Anglii dwa lata, więc one gdzieś tam są, może kiedyś pojadę, do, dobiję do dziesięciu, będzie emerytura. Ale <laughs> dlatego jak ktoś mi mówi, że nie można się wypowiadać na temat tego, co się dzieje w Polsce, dlatego, że się w Polsce nie mieszka, to odpowiadam, że to jest gówno prawda. Z tego względu, że e, trzeba nabrać perspektywy, a perspektywy nabiera się bardzo często z zewnątrz, bo z zewnątrz widzimy, gdy coś nie działa. Poza tym nie trzeba być na miejscu, żeby móc coś skrytykować. Nie trzeba być nawet e, ekspertem w danej dziedzinie, żeby krytykować podstawowe rzeczy, które nie działają. Wiecie co, to jest bardzo stary kawał, że nie trzeba umieć latać helikopterem, żeby wiedzieć, że jeżeli jest helikopter na drzewie, to ktoś coś spierdzielił po drodze, prawda? Wracając do Polski. Wiele osób zrozumiało, na czym polegają, na czym polega obecna sytuacja, bo Polska jest sto lat za Murzynami. Może nie jest sto lat za Murzynami, ale jest kilka miesięcy za Murzynami, bo gdy Ameryka sobie nie radziła z początkiem epidemii, to pozwolono jej rozpętać wielkie protesty pod zabójstwem Floyda, czy tam śmiercią Floyda, bo to wyjdzie na to, że nie jest zabójstwo, bo gość był tak naćpany, że się wyłożył sam. A to jest inna sprawa, tego już, tego już w normalnych wiadomościach nie zobaczycie, z tego względu, że no niestety nie zgrywa się z tym, jaką mieliśmy narrację od samego początku, ale pozwolono rozdmuchać epidemię. I dzięki temu można było powiedzieć, że epidemii by nie było, gdyby nie to, że przecież protestanci. No. A w Polsce stało się to samo. Polska sobie nie radzi z epidemią zupełnie. Przez ostatnie sześć miesięcy zamiast się zająć organizacją, przygotowaniem na to. Wiecie, mieliście przecież lockdown na początku, który przyniósł jakieś, przyniósł jakieś tam efekty, ale niestety, żeby lockdown przyniósł efekty, trzeba mieć troszeczkę, troszeczkę lepszą jednak wizję i trochę lepszy stosunek władzy z, z obywatelami. No niestety w Polsce to nie przejdzie. Z tego względu, że jeżeli widzimy, że wszyscy sobie podróżują, wiecie co, moja rodzina mieszka w Bieszczadach i tyle, ile osób przyjeżdżało w Bieszczady przez całe ostatnie kilka miesięcy z Warszawy, z, ze Śląska, tylko po to, żeby właśnie odpocząć od tego, co się dzieje, bo przecież mogą. Przecież było to legalne, prawda? Tyle osób, ile podróżuje po Europie, z tego względu, że do tego kraju jeszcze można, do tego kraju już nie można, więc lecimy tu, a nie tam, na szybko, żeby się wstrzelić, żeby nie mieć kwarantanny. No, no to, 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 to czego się spodziewamy, prawda? Efekty mamy takie, jakie mamy. A żeby to wszystko przykryć, wymyślono w tym momencie protesty. Nie było przypadkiem. Ja wiem, że wiele osób stara się wytłumaczyć głupotą i, i butą i jakimś, nie wiem, zafascynowaniem władzą decyzję hmm, rządu, ale prawda jest taka, że wszystko jest przemyślane, nie oszukujmy się. I to, że w tym momencie są protesty takie, jakie są, niezależnie od tego, czy ktoś się z nimi zgadza, czy nie, to nie będę o tym. Jeżeli ktoś mnie śledzi, to wie, jakie mam no, na ten temat zdanie. Jeżeli nie, to możemy sobie porozmawiać na ten temat kiedy indziej, bo to, to nie o tym dzisiaj. Ale protesty są i protestów się nie tłumi właśnie z jednego powodu. Z tego powodu, że no, są na rękę w tym momencie. Pomimo tego patrzę na to, co się dzieje w, w Polsce, no, z, z zażenowaniem. No, nie na to, co się dzieje, nie na, nie na protesty, nie na odpowiedź ludzi, nie, na to, co robi rząd, żeby była jasność. Na to patrzę z zażenowaniem i, i nagle mi jest wstyd. Zawsze jak ktoś odpowiada, jak, jak ktoś się mnie pytał, skąd jesteś, ja odpowiadałem, że jestem z Polski i pojawiało się zainteresowanie, czasem ktoś tutaj coś słyszał na temat o, te, o wojnie, czasem coś, czasem ktoś coś słyszał coś gdzieś w Europie i tak dalej, i tak dalej. Czasem ktoś ma jakiegoś znajomego, więc zawsze można było porozmawiać, ale w tym momencie jak ktoś się mnie zapyta, skąd jesteś, ja mam odpowiedzieć z Polski i ktoś się zapyta, to co słychać w ojczyźnie? No to co, co możemy odpowiedzieć? A wiecie, e, tak cofnęliśmy się w rozwoju, tak sto lat, bo, bo, bo no, nam to było na rękę. E, epidemia jest taka, że dziennie jest więcej zachorowań e, niż łącznie w Nowej Zelandii od samego początku. Fajnie jest, no super. Polecam, jedźcie na wakacje. No, wiecie co, od wielu lat mam możliwość wyrobienia sobie obywatelstwa lokalnego i chyba się w końcu za to zabiorę, bo jest mi najnormalniej kurwa po prostu wstyd.
A osobom, które jeszcze raz, które mówią, że powinienem przyjechać z powrotem i jeżeli chcę narzekać, żeby naprawić coś od, od, od wewnątrz, powiem wam szczerze, że odechciało mi się na starość. Naprawdę już mi się, już mi się nie chce. Wiecie, zauważyłem, że to jest w tej seksmisji końcówka, zostaw, tego świata się już nie da uratować. Nie wiem, nie wiem, czy to jest, są lata komuny, które wytłukły całą inteligencję i kto został, to zostali kombinatorzy i, e, i debile. Nie wiem, czy to są lata rządów PiSu, który chce po prostu sobie podporządkować ludzi i ubezwłasnowolnić ludzi i też uniezależnić ludzi od, od siebie i od swojej daniny. Nie mam pojęcia. Wiecie co, ale od której strony by się kurwa nie zabrał, to coś nie działa. Od, od, od wyłączania siłowni, przez, e, przez prawo aborcyjne, po to, że, e, że blokuje się rodzi- zawodowe rodziny zastępcze z tego względu, że nie ma jak na nich zarobić. Po prostu gdzie by się kurwa nie, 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 nie rozglądnąć, tam coś nie działa. I to jest, tak, to jest moje narzekanie na ojczyznę. Wiecie co, marzy mi się, żeby móc przyjechać do Polski na wakacje, wziąć rower, położyć rower pod sklepem, pójść na kawę, wrócić, żeby ten rower tam kurwa jeszcze stał. Tak jak na przykład jak wyjeżdżamy do Tajlandii i robimy długą jazdę, po czym zostawiamy wszystkie rowery pod jakimś słupem. Rowery, każdy z nich kilka, kilkanaście tysięcy dolarów, zostawiamy pod słupem, idziemy biegać, wracamy. Nawet nikt, nikt się nawet nie zastanawia, żeby te rowery zapinać. One tam po prostu są. Nie ma problemu. A w Polsce codziennie możemy znaleźć setki ogłoszeń o tym, że komuś zapieprzyło rower. Bo się człowiek tylko odwróci i za chwilę go nie będzie. I chciałbym, naprawdę, ale autentycznie się bałem, jak byłem w Polsce, jeździć rowerem swoim, czy mi ktoś, czy mi go, go ktoś po prostu nie podpierdzieli. A jeżdżenie z moim rowerem z wielkim łańcuchem, przypinaniem go łańcuchami, to też się chyba trochę mija z celem. Chciałbym. Chciałbym móc przyjechać do Polski i nie musieć się, na, nie musieć się zastanawiać, czy zaraz mi coś nie pierdolnie na autostradzie, z tego względu, że każdy jedzie, jeździ szybko, ale bezpiecznie. Naprawdę chciałbym. Chciałbym, żebym, jak mnie zatrzyma jakiś policjant, żebym nie miał problemów z tym policjantem, tylko żeby można było z nim spokojnie, fajnie porozmawiać i żebym się nie musiał stresować, czy coś się stanie. No, no ale chyba chciałbym, chciałbym, że jak przyjdę do sklepu i to nie muszę kurwa ważyć warzyw sam, bo, bo w sklepie nie ma komu tego zrobić. I nie będę odsyłać z kasy do kasy, bo tego nie zważyłem, to wrócę i za chwilę się okaże, że tamtego jeszcze nie zważyłem, nie? No. Wiele rzeczy jest, które bym chciał, ale one się chyba nie zdarzą, dlatego, yy, dlatego jestem tu, gdzie jestem. Zapraszam, jest fajnie, naprawdę. Program wizowy nadal działa, jest troszeczkę ograniczony i trochę więcej trzeba zachodu, ale pytacie mnie o to, jak tutaj się, jak tutaj dotrzeć, to odpowiadam, że nadal można. Trzeba tylko znaleźć pracę. Nie można niestety przyjechać teraz już bez pracy na wizę, ale jeżeli się znajdzie pracę, to, to można przyjechać. Jest fajnie. Mieliśmy chyba dwa zachorowania wczoraj.
Także jest dobrze, ekonomia sobie poradzi, rząd sobie poradzi. Rząd, ha, to jest jeszcze inny temat zupełnie, bo w momencie, kiedy wiadomo jest, że jeżeli się podzieli naród, to mniej więcej się podzieli po połowie. Połowa będzie w stronę prawo, prawicy, połowa będzie w stronę lewicy, połowa będzie głosowała na demokratów, połowa na republikanów, jeżeli to jest Ameryka, połowa będzie głosowała na chuj wie co w Polsce, z tego względu, że w Polsce nie ma prawicy i lewicy, jest, jest centroprawica i centropopierdolony PiS. No, pff, no i potem są oszołomy od prawej i od lewej strony. I teraz jak widzę, jak ludzie się zastanawiają, o, ale ja się tak nie spodziewałem, bo, ale jak to, bo oni się zmienili, ja tak nie chciałem, ja głosowałem na, tych wolno, na, na, na ten kawałek, na ten, na, na to, co oni mówili o wolności, a nie to, co oni teraz robią. Naprawdę. To cała ta sytuacja, która się dzieje w Polsce, to trzeba tym, y, o to winić ludzi, którzy poszli do wyborów niestety. Wiecie, no... A może my jesteśmy pojebani? Może rzeczywiście wola ludu jest taka, że, że, że tamci powinni rządzić i tak powinno być, że tak, że tak jest dobrze. Może to my jesteśmy po prostu porąbani. Ci, którzy chcieliby jak-, jakichś zmian, żeby ten kraj jednak nie był, kurwa, pośmiewiskiem świata, nie? No, ale to może, może nie teraz, może kiedyś. Tyle mojego narzekania. Mam nadzieję, że ci, którzy zdecydowali się jednak na zostanie w kraju, bo nie mogą albo e, czują się patriotycznie zobowiązani do tego, żeby tam siedzieć, to sobie dacie radę. A ci, którzy e, planowali wyjazd i planują dalej, to powodzenia. No, na razie.